Drodzy bracia i siostry, kiedy czytam tę przypowieść, przypomina mi się doświadczenie, które psychologowie robili wobec osób badanych. Dwóm, dwóm ludziom zaproponowali grę o, załóżmy, sto złotych. No i dwóch panów zagrało o sto złotych. Jeden przegrał i niestety musiał wyjąć stówkę i drugiemu dać. No więc ten wziął zadowolony sto złotych i odszedł. I wtedy psychologowie powiedzieli: słuchaj, jeśli dasz nam dwadzieścia złotych, to my mu pójdziemy i odbierzemy tą stówę. Większość ludzi była gotowa zapłacić jeszcze dwadzieścia, tylko żeby tamtemu zabrać. Proszę Państwa, ojciec Sali nazywał to taką wartościowaniem pospolitym, kiedy człowiek się cieszy z czegoś, dopóki ma coś lepszego od innych. Prawda? Znane przykłady, że się cieszymy z samochodu, dopóki sobie sąsiad lepszego nie kupi, to wtedy nam się nas przestaje podobać. Cieszymy się ze skończonych studiów, o ile z magisterki, o ile znajomy nie zrobi doktoratu. Wtedy już nam się nasze, nasze studia przestają podobać. Niestety proszę zwrócić uwagę, jak to jest w Polsce powszednie. A wszystko to kieruje nas w temat, który podejmowaliśmy w wakacje na godzinę piętnastą na mszach świętych, mianowicie co ja mam w środku i kim ja naprawdę jestem. Ponieważ takie sytuacje porównywania się wynikają w większości z tego, że gdzieś w głębi serca czujemy się potwornie niedowartościowanymi ludźmi i każdy sukces przyjaciela, znajomego, sąsiada jest dla nas po prostu zagrożeniem. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że ten rządca, ten gospodarz nie tylko tym ludziom dał okazję do zarobienia do denara, za który oni mogli sobie kupić chleb czy tam wino, ale on z tych bezrobotnych, bezczynnych stojących na rynku uczynił pracowników. Już pomińmy przy, realia tej przypowieści, że to tylko było na jeden dzień. Ale proszę zwrócić uwagę, że my dzisiaj bardzo akcentujemy i nawet wielu ludzi wierzących, przyglądając się swojej religijności, kładzie akcent, co ja robię. Jak grzeszę, to jest źle, jak nie grzeszę, to jest dobre. My stawiamy pytanie, co ty robisz? Proszę zwrócić uwagę, jak oceniamy dzisiaj ludzi. Ile on zarabia, ile on ma lat, jakie on ma osiągnięcia. Natomiast Chrystus nie patrzył na to, co człowiek robił, ale patrzył prosto w serce. To, co święty Paweł mówił, my chrześcijanie patrzymy w rzeczy niewidzialne, a nie w to, co widzialne. Chryst, my, Pismo Święte mówi, my ludzie patrzymy na uczynki, na jakieś osiągnięcia, a Bóg patrzy na to, co mamy w sercu. I różne takie krytyczne sytuacje, właśnie, że sąsiad sobie kupi tą, ten lepszy samochód, czy, czy kolega wygra w jakąś grę większą sumę pieniędzy i nieraz człowieka coś tu ściśnie, to jest przejaw, że w sercu jest coś nie tak. Proszę zwrócić uwagę, ja dzisiaj troszeczkę zrobię z tych naszych spotkań wakacyjnych powtórkę, dlatego że za tydzień jeszcze będę nieobecny w Warszawie, a chciałbym od października ruszyć dalej z pewnymi tematami takimi cyklicznymi tutaj u świętej Anny.
Dlatego wrócę do pewnych myśli, które już były tutaj mówione. Proszę Państwa, pytaniem, które się często pojawia w Biblii, które Bóg stawia ludziom, które Chrystus stawiał, to jest pytanie, jakie Ty masz imię? I nie chodzi mu o to, że Marek, Barbara, Andrzej, tylko jakie jest Twoje imię zapisane w głębi serca. Ja to Państwu mówiłem, każdy z nas ma takie imię zapisane. Bardzo często jesteśmy nieświadomi nawet naszego imienia, które nosimy w sercu na dnie. Takie imię to może być zakompleksiona stara panna, jesteś tchórz, jesteś chłopczyk, jesteś bojący się, jesteś po prostu strachliwym człowiekiem. Ludzie nawet często tego nie wiedzą. My to imię próbujemy oczywiście przykryć. Różnego rodzaju fałszem, różnego rodzaju zabiegami, dowartościowywaniem się, ale to imię cały czas, jak, jak z podziemi, jak z jakiejś głębiny na nas oddziaływuje. Proszę Państwa, to dlatego się ludziom sypią małżeństwa, że wielu panów jest chłopcami. Chłopiec może się sprawdzić w narzeczeństwie. Chłopiec się może sprawdzić w firmie komputerowej. Chłopiec się może sprawdzić w sportach. Chłopiec może przebiec maraton czterdzieści dwa kilometry. Ale chłopiec nigdy nie poprowadzi rodziny do boju. Nigdy. Pęknie. Wiele kobiet nie wie w momencie ślubu, że wychodzi za chłopca. Się dopiero od, wychodzi na przykład za chłopca, który jest związany z mamusią taką pępowiną, której jeszcze nie widać. To się dopiero pokaże po pewnym czasie. Zresztą, proszę Państwa, ten chłopiec sam nie wie, że jest jeszcze chłopiec. On świetnie funkcjonuje, on zawodowo funkcjonuje, jest inteligentny, on skończył studia z wyróżnieniem. Tylko że do wychowania na przykład, ja, pamiętajcie, powołanie mężczyzny jest jedno, być ojcem. Mężczyzna się sprawdza w tym, jakim jest ojcem. Jak umie rozmawiać z synem, z córką, jak ich wychowa na ludzi, jak ich przeprowadzi przez życie. To samo dotyczy księży. Jakim jesteśmy ojcami dla ludzi, jak ich przeprowadzamy przez nieszczęścia, jak im potrafimy pomóc, żeby zmierzyli się ze swoim powołaniem. I teraz powtarzam, problem, Pan Bóg chce nam to nasze imię pokazać. Znaczy to są dwa imiona, może ja powiem jeszcze tak. Jest imię to nasze zranione. Bardzo często, przede wszystkim rani nam imię demon. Proszę Państwa, wokół nas uwijają się stada demonów, żeby nas zranić w głębi serca i zranić nasze piękno, które zostało tam wniesione przez Pana Boga. I Pan Bóg chce, wprowadza nas w kryzysowe sytuacje po to, żebyśmy to nasze imię głębokie zobaczyli, kim ja jestem. To są trudne momenty.
Bardzo często to imię zostaje zranione w dzieciństwie. Bardzo często zostaje zranione, mówiłem o tym w wakacje, przez ojca, albo ojca, który do swojego syna mówi per gówniarzu cały czas, albo jak się starza, powie mu pedale parę razy, albo zdarza się, że mówi do córki, ty gruba jesteś, brzydka jesteś, nikt cię nie będzie chciał. I proszę zwrócić uwagę, są to prognozy samosprawdzające się. Potem taka dziewczyna nigdy nie może uwierzyć w swoją wartość. Że już nie wspomnę o przypadkach molestowania jakiegoś i takich dramatycznych sytuacji. Są ludzie poranieni tak w dzieciństwie i gdzieś w głębi serca noszą to imię i nie wiedzą na przykład, dlaczego się tak zachowują. Proszę zwrócić uwagę, że serce ma swoje myśli, serce ma swoją logikę, a uczucia, które wychodzą z tego serca, są tylko znakiem, że tam jest coś nie tak, to znaczy uczucia negatywne. Jakaś kobieta nienawidzi mężczyzn, no, no nienawidzi, no. Ona ma dorobione różne teorie do tych swoich uczuć, ale nie wie, że to się wiąże z tym, że została przez ojca zraniona, ona może tego nie pamiętać. Bardzo często te wspomnienia są gdzieś ukryte. Jakie masz imię? Bóg pytał. Bóg nie pyta, co zarabiasz, jak, jak, jak coś umiesz robić. Kim ty jesteś? Kim ty jesteś tak naprawdę? Powtarzam, ludzie żyją niekiedy w takim kołowrocie, że nawet nie wiedzą, kim są. Nie wiedzą, kim są. Na przykład mężczyźni, którzy są uzależnieni od odbierania od kobiet yy, poczucia swojej męskości. Facet zostawia żonę, biegnie do jednej kochanki, potem zostawia kochankę, biegnie do drugiej kochanki. On bez przerwy musi słyszeć od kobiety, jesteś genialny. No po prostu jesteś najlepszy na świecie. Dlaczego? Dlatego, że mu to babcia mówiła w dzieciństwie. Ojciec został odsunięty na bok, albo sam się odsunął na bok. Chłopak został w ramionach babci i mamy. Babcia, mama głaskały, kakałko gotowały i facet potem nie wyrabia bez tego, jak mu kobieta nie powie, jesteś genialna. Jak mu żona przestanie mówić, jesteś genialny, to szuka sobie zaraz w internecie następną panią, co mu mówi, jesteś genialny. Bo on ma zapisane imię, mamin synek. On może mieć czterdzieści lat, być biznesmenem, znać języki, a w sercu musi mieć kobietę, która go głaszcze. No musi. Oczywiście on sobie i rozumem dorabia teorię, ta była nieinteligentna, tamta mnie zdradzała, z tą się nie mogłem, z tą miałem różne charaktery, a tak naprawdę w sercu ma zapisane imię. Potrzebujesz ciągle głasków od kobiety. I nie poznasz swojego imienia. I Pan Bóg wtedy ludziom wielokrotnie wchodzi z jakimś takim no, destrukcyjnym działaniem. Wchodzi w sytuacje takie konfliktowe, żebyśmy poznali swoje imię. Po to są kryzysy. Bo, i to jest najważniejsze przesłanie Ewangelii, na dnie, pod tymi naszymi różnymi ranami, złamanymi sercami, mamy piękne imię, które zostało nam wysłużone przez Jezusa Chrystusa na krzyżu. Każdy z nas, ochrzczony człowiek, ma imię napisane Dziecko Boże. Pamiętajcie, co mówi Biblia. Utkałem Cię w łonie Twojej matki. Pamiętajcie, w nocy, kiedy się poczęliśmy, czy w nocy, czy w dzień, już Bóg nadał imię. Zanim Cię skrzywdził może ojciec, zanim Cię kolega z, jakoś zranił, zanim miałeś jakieś traumatyczne przeżycia z dzieciństwa, Bóg ci nadał piękne imię. Utkałem cię w łonie twej matki. Nadałem ci wtedy imię i to imię jest gdzieś pod gruzami tych wszystkich naszych przeżyć, od których może tak rozpaczliwie właśnie uciekamy. Rozpaczliwie właśnie uciekamy, od, boimy się zajrzeć w głąb. Ludzie nie, nie lubią ciszy, bo w ciszy zaczynamy myśleć, w ciszy zaczynamy słyszeć swoje serce. Dlatego niektórzy nie cierpią ciszy, muszą coś ciągle mówić. I teraz, kochani, musimy poznać swoje piękne imię. Poznać nie rozumem, bo są, jest poznanie serca, jest poznanie rozumu. Ja to Państwu tłumaczyłem. Dlaczego wielu ludziom, którym się mówi tyle razy, Jezus Cię kocha, oni ciągle chodzą smutni. Bo oni słyszą to tu, a nie słyszą tego tu. I mówi mu, że Jezus Cię kocha, On Ci wybaczył. No tak, wiem. Wielu ludzi nie usłyszało sercem, zostało tylko na poziomie rozumu. Musimy poznać swoje imię sercem. O tym będziemy mówili właśnie w dalszych rozważaniach w październiku. Jak, jak to poznać? Bóg mi powie, jakie jest moje imię. Bóg mi powie, jakie jest moje imię. I teraz Bóg ci to powie, musi cię wyprowadzić z domu, rozumiesz? W domu, z domu w znaczeniu poczucia bezpieczeństwa i ustawionego przez siebie różnego systemu kłamstw, kłamstewek, dowartościowań i tak dalej. Bóg ci to musi zburzyć. Ja nie jestem Panem Bogiem, to są tylko moje domysły, ale jestem przekonany, że nie jeden kryzys w małżeństwie, nawet taki, który się otarł o sprawę sądową, to była interwencja Pana Boga, który totalnie zamieszał w małżeństwie, żeby ci ludzie poznali swoje wnętrze. Bo żyli w totalnej iluzji jak w Matrixie, mieli wtyczki z tyłu głowy i komputer im produkował jakieś mniemanie o sobie. To jest, proszę Państwa, wielkie nieporozumienie, jeśli chodzi o rolę Kościoła w życiu ludzi, bo ludziom jak się w życiu zaczyna coś plątać, to przychodzą do księdza, żeby im to uspokoił. I ksiądz mówi, no to wiesz, to idź na pielgrzymkę, to odmawiaj tą modlitwę trzy razy dziennie po posiłku, to zrób sobie post, wiesz, żeby, żeby już się uspokoiło. Ole, ten ksiądz dobry, dał mi radę i się uspokoiło. A Jezus mówi, księże, mieszaj im jeszcze, mieszaj im jeszcze. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, nikt z postaci biblijnych nie rozpoznał swojego imienia w domu. Abraham wyszedł z domu. Mojżesz wyszedł z domu. Na pustynię wszyscy wyszli. Jan Chrzciciel wyszedł na pustynię, Maryja z Józefem musieli opuścić Nazaret, pójść do Egiptu. To nigdy nie będzie tak, że weźmiesz sobie dobrą książkę religijną, zrobisz kawę, zamkniesz drzwi na wszystkie, prawda, skarbce, włączysz farelkę, będziesz czytał książkę i nagle poznasz, jestem wyzwolony duchowo. Na łóżku, w łóżku na szpital, no, szpitalnym łóżku.
Na mównicy, gdzie ci się totalnie zawali wykład do studentów. W sytuacji, kiedy będziesz drastycznie rozbity i powiesz: Chryste, co się ze mną dzieje? Chrystus mówi: jesteś teraz mi świeży. Zamieszałem w twoim życiu i wszystko z dna poszło do góry. I teraz ci powiem, jakie jest twoje imię. Proszę Państwa, rozmawiałem niedawno z człowiekiem, który był na wakacjach na rekolekcjach. Takie solidne rekolekcje. Cały rok na nie liczył. Że pojadę na rekolekcję, umocnię się, wszystko, jakąś harmonię Bożą, taki pokój znajdę. I mówię, księdza, wróciłem z rekolekcji, wszystko mnie wnerwia. Nie układa mi się, na żonę warczę, coś nie idzie. Już chcę dzwonić do tych zakonników, że mi pieniądze zwrócili za te rekolekcje. A ja mówię: Panie, trzymaj Pan, właśnie rekolekcje były dobre. Proszę Państwa, posłuchajcie, rekolekcje były dobre, zamieszały Ci. Bóg Cię wyprowadził na pustynię. Ja wiem, że czujesz się fatalnie w tej chwili, ale nie chciej tego uśpić. Widź, kochani, tego różnego rodzaju płyty betonowe, które my mamy ponakładane na serce i na prawdę, która jest głęboko. Rozwalenie tego to jest coś niesamowitego. Ile się Pan Bóg musiał namęczyć, żeby swoje imię poznał Piotr, Szaweł, żeby zobaczyli, kim są i usłyszeli od Boga swoje imię. Będziesz, będziesz musiał stracić poczucie bezpieczeństwa. To jest najtrudniejsza rzecz. Proszę, zwróćcie uwagę, ilu ludzi z Kościoła zrobiło miejsce spokoju, sielanki, takiego wyciszenia, taka sofa do leżenia. Miły ksiądz, miłe śpiewy, o dzieci tak ładnie, i papież, i tak się wzruszyłem. Na litość boską, poczytajcie Ewangelię, to co Państwu mówiłem, to jest księga wojenna, tam jest bez przerwy zamieszanie. Nie ma ani jednej sceny, Matka Boża zupę nalewa, Święty Józef coś struga, Pan Jezus robi samolociki z papieru, ani jednej sceny. Tam wszystkie sceny to jest zamieszanie. Bo Pan Bóg obetrze łzę z naszych oczu, ale Apokalipsa mówi kiedy? Po śmierci. Bóg ci chce, chce cię wyzwolić, Bóg cię chce nazwać. Pamiętam to opowiadanie o filmie Złoty Chłopak, o, o chłopaku, który miał kij bejsbolowy i był świetnym bejsbolistą. Wszystkie piłki odbijał. Wszystkie. I kiedyś grał, grali jakiś tam super ważny mecz, jak to Amerykanie zrobili w filmie, no, kulminacyjna scena, dostaje piłkę niesamowicie mocno, uderza i kij rozsypuje się w drzazgi. W takim meczu kij rozsypuje się w drzazgi. Cały stadion jest wyciszony, co teraz? Proszę Państwa, my mamy kije bejsbolowe i wszystkie piłki od Pana Boga tak odbijamy, że hej. Nie powodzi ci się w życiu? No tak, to wina moich wspólników w pracy, coś takiego. Mamy po prostu tyle argumentów do odbicia prawdy. I Pan Bóg w pewnym momencie rzuca nam taką piłkę, że rozbija nam kij bejsbolowy, którym odbijamy wszystkie Jego impulsy do nas, żebyśmy mogli poznać swoją prawdę. I stoimy nagle nagusieńci. Nagusieńci. Ale powtarzam, jest to Jego proces.
Żebyśmy mogli poznać, poznać swoje imię. On tylko nam może powiedzieć. I proszę mi wierzyć, nie przejdziemy przez życie, jeśli właśnie będziemy chłopcami, dziewczynkami, zazdrośnikami, zakompleksionymi, bojącymi się, lękającymi się. Boże, ilu ludzi się lęka. Jak strasznie się ludzie boją, lękają i nadrabiają miną ten lęk. Tylko Bóg ci może powiedzieć twoje imię. A my się potwornie boimy zadać Panu Bogu tego pytania. Pamiętam wspomnienia właśnie człowieka, który był na rekolekcjach, wyciszył się i w końcu się zdobył na odwagę. Panie Boże, za kogo Ty mnie uważasz? Powiedz mi to. Proszę Państwa, ciekawe, czy bylibyście odważni, żeby zadać Panu Bogu takie pytanie. Ty, który znasz moje serce do końca. Ty, który znasz wszystkie moje zachcianki. Ty, który znasz wszystkie moje tajemnice. Boże, powiedz mi, jak Ty mnie widzisz? Za kogo Ty mnie widzisz? Proszę Państwa, musimy, każdy z nas musi taką rozmowę z Bogiem kiedyś odbyć. Musisz to usłyszeć i usłyszysz piękną rzecz. Ale musisz ją usłyszeć tu, nie rozumem. Jak rozumem usłyszysz, to ci nic nie da. Jesteś moją córką. Jesteś moim synem. Być może słowa będą trudne. Musisz się nawrócić. Serce masz jeszcze poranione, połamane, stąd grzech, pożądliwości, chciwość, zazdrość. Stąd kłótliwość, stąd gadatliwość, stąd kłamstwo, taki hałas w życiu. Ale w istocie na dnie jesteś moim synem, jesteś moją córką. Proszę mi wierzyć, jakie to jest piękne dla każdego księdza usłyszeć, jesteś moim księdzem. Pogubiłeś się, synku, trochę? Ale jesteś moim kapłanem, ja cię nie skreślam. Wtedy się chce żyć. Wtedy się chce, zaczyna się żyć, bo w sercu nosimy źródło życia. Księga Przysłów mówi, strzeż swojego serca jak zamku warownego, bo jak w sercu na dnie zostanie złamany, zostanie ci zabrane życie i zostanie ci tylko wegetacja, zostanie ci tylko wegetowanie, zostanie ci tylko spełnianie pewnych funkcji, które narzuciło na ciebie społeczeństwo, społeczeństwo czy rodzina. Musisz wejść w bliską zażyłość z Jezusem Chrystusem. Proszę Państwa, to jest zadanie. Nie pytanie, jak zwalczyć grzech nieczystości. Grzech nieczystości wynika właśnie z tego, że mamy jakieś pokancerowane imię swoje. I powtarzam, nie stawiajcie sobie pytania, jak mam się zmienić. Jak mam zmienić swoje postępowanie? Jak mam zmienić swoje imię? Jak mam je uzdrowić swoje imię? Tam we w środku, tą moją najgłębszą tożsamość. Panie Boże, wejdź w to wszystko, posklejaj. Jesteś światłem. Rozświetl mi to wszystko. Z iloma ludźmi, z którymi rozmawiam, to, to trzeba opłakać też często.
Nagle przypominają sobie jakieś wydarzenia z dzieciństwa. To są najczęściej jakieś pobicia. Dla, dla chłopaka było to tak hańbiące. Kiedy go wołali gdzieś tam w szkole do toalety, tłukli go, bili, kazali mu pieniądze przynosić. Złamali jego serce. Od, od tamtego czasu został malutkim chłopcem i do dzisiaj się wszystkiego boi. Proszę mi wierzyć, rozmawiam z tymi panami. Mają trzydzieści czterdzieści lat i płaczą, jak chłopcy. Ja mówię, płacz facet, płacz. Opłacz tak, jak ci złamali serce. A teraz Bóg ci to serce uzdrowi. Poczujesz się znowu twardy i mocny. I, i przestaniesz siedzieć przed internetem i szukać głupich znajomości. Staniesz się mężczyzną. Staniesz się mężem, kiedy odnowi się twoje imię. Alkoholizm z czego wynika? Żona mówi do męża, nie pij, nie pij, nie pij. A on pije dlatego, że jest dzieckiem. No to on przestaje pić, to ona mu kakałko, ciastko, film, no kakałko, ciastko, film. No i on idzie znowu pić, a ona znowu, no nie pij, nie pij, nie pij. Kobieto, wyślij go na rysy. Wyślij go na kurs żeglarski. Każ mu zbudować dom. On jest chłopcem i dlatego pije. Panowie piją, bo są chłopcami. Uciekają po prostu od lęku, od przerażającej wizji, że jestem chłopcem. Dlaczego te przekleństwa, te szpanerstwa, te, te rozmowy Polaków, o których Gołas śpiewał? To są rozmowy chłopców, którzy nie potrafią sobie ze swoimi dziećmi poradzić. I trzeba zmienić tożsamość wewnętrzną, najgłębszą. O tym mówiliśmy, o tym będziemy mówić, bo ja sam, proszę Państwa, widzę, ile w pracy kapłańskiej się wysilałem, po pierwsze, żeby ludziom uspokoić życie, a po drugie, żeby ktoś zmienił swoje postępowanie. I ktoś się spowiadał dziesięć lat i nie mógł zmienić postępowania. Tak jakby malutkiemu chłopcu powiedzieć, podnieś sto kilo, no. Może więcej witamin jedz, no. Może zmień system treningu. A on jest chłopcem. On musi się, on musi od Boga usłyszeć wewnętrznie swoje, swoje imię. Dlatego już za dwa tygodnie w sposób może bardziej usystematyzowany do tych tematów podejdziemy, a teraz dziękując Bogu, że nas wzywa i każdemu Jego imię chce objawić, bez względu na to, jaka była historia naszego życia.